Hejka, witajcie na moim kanale, a dzisiaj właśnie pokażę Wam tutorial, jak zrobić taką dubajską czekoladę. Na początku musimy sobie ją rozpakować, aby pokazać Wam, jak wygląda. Kiedy już to otworzymy, możemy ją wyciągnąć z folii aluminiowej i tak prezentuje się w środku. Oczywiście ma masę w środku, czyli zielony krem pistacjowy. Zapraszam Was do oglądania tego tutorialu. Na początku każdą naszą część czekolady musimy obkleić taśmą. O właśnie tak. Wiem, brakło mi tu taśmy, dlatego teraz skleję to małą taśmą. I teraz możemy zaklejać naszą pozostałą część bez taśmy. Teraz nasz tył tabliczki wygląda tak, ale oczywiście musimy go obciąć. O ja cię, będzie ciężko z taką taśmą, dlatego ja przyklejam sobie ją tak i łatwo jest mi zacząć obcinać. I tak dookoła tabliczki. Tył naszej czekolady mam już gotowy, obklejony taśmą. W tyle nie trzeba obklejać, bo i tak tył idzie do środka, ale myślę, że fajnie na razie to wygląda. A teraz czas na kolejne obklejanie. Kiedy już wszystko mamy gotowe i obklejone, czas na sklejanie. Do tego przyda nam się cienka taśma. Na początku naszą czekoladkę przecinamy na pół. I z tego uzyskujemy dwie połówki. Nasz tył czekolady również przecinamy na dwie połówki, ale potrzebujemy sobie odmierzyć, żeby było w miarę równo. Teraz kawałek czekolady łączymy z małym kawałkiem i do tego bierzemy taśmę, którą właśnie przyklejamy. O właśnie tak. Teraz bierzemy to i patrzymy, żeby dobrą stroną nam to weszło, czyli to dajemy tu i zagniatamy. Tak samo robimy z drugą częścią. Teraz do naszego kawałka tabliczki ponownie przyklejemy właśnie kolejną jakby część.
I zagniatamy do środka. I mamy już dwie części, które teraz bierzemy małą tasiemką, które teraz małą tasiemką sklejamy. I powstaje nam już ta tabliczka czekolady. I to samo robimy z innymi częściami. Kiedy już wyszło nam takie coś i widzimy, że czekolada zaraz się zamknie, bierzemy kawałek właśnie taśmy i każdą stronę przyklejamy. Chwilę sobie tak zrobię. I delikatnie zamykamy. Ale tutaj musimy dać palca, znaczy nie musimy, ale ja muszę, aby nam właśnie to wyszło i powoli będziemy wkładać naszą watę. Już mam przygotowaną, ale jeszcze musimy tak samo zrobić jeszcze z jedną częścią i dopiero możemy dawać watę. Na razie nie wnikamy w te takie małe wychodzące taśmy, bo to się właśnie poprawi. I teraz jeśli mamy takie coś, powoli możemy dawać watę. Niestety ja nie dam rady tak dać, więc muszę jeszcze raz wyciągnąć i dopiero włożyć. Mam troszkę za mało, więc jeszcze muszę dołożyć. Myślę, że już wystarczy. Czekolada fajnie się zgniata. I teraz już zaklejamy naszą jedną część czekolady. Ok. Obcinamy wystające nam taśmy. I tak nam właśnie powstaje już jedna część czekolady. Kiedy mam już gotowe dwie połówki czekolady, czas na nasz krem w środku. I teraz właśnie taśmą sobie przykleimy ten krem na dwóch tabliczkach czekolady. Teraz na to zielone naklejamy na środek taśmę, do której mi się coś przyczepiło. I tą taśmę ustalamy sobie, z której strony chcemy dać nasz krem. Myślę, że tu będzie dobrze i teraz zaklejamy właśnie boki i to samo robimy z drugą. Czyli mamy nasz krem, bierzemy taśmę, na środku naklejamy, bierzemy czekoladę I zaklejamy boki. Teraz grubszą taśmę kładziemy na środku i tym kremem właśnie dajemy, przykładamy ją do siebie. Oj, coś poszło nie tak. I tak mamy właśnie przełamującą się dubajską czekoladę. I teraz pokażę Wam, jak zrobić właśnie to z folii aluminiowej. W sumie to nic nie muszę pokazywać, bo tylko wystarczy zawinąć ją folią aluminiową. Właśnie mi brakło i teraz myślę, żeby wszystko zakleić właśnie taśmą, dlatego przygotuję sobie taśmę, bo myślę, że to się szybko rozpadnie, albo nie wiem, czy jest to dobry pomysł. Dobra. I coś właśnie w tym stylu musimy zrobić. Teraz właśnie musimy owinąć naszą czekoladę tym czymś. Nie wiem, jak to nazwać. I tak wygląda nasza, gotowa dubajska czekolada. Myślę, że tutorial na tą właśnie czekoladę Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostaw subskrypcję oraz lajka. A ja już Was żegnam. Papatki!